Czekałem, czekałem i się wreszcie doczekałem. Re:Zero dostaje drugi sezon. Wreszcie. Oczywiście ja jestem Szobu, a to kolejny materiał w moim wykonaniu. Nie mogłem tego nie nagrać. Musiałem wam o tym powiedzieć, bo bardzo długo czekałem na drugi sezon. Mimo że czytam nowelkę i bardzo mi się podoba, to mimo wszystko lubiłem pierwszy sezon za to, jak wyglądał, za to, że twórcy nie ograniczali w jakiś sposób materiału źródłowego, co mi się bardzo podobało, bo nowelkę przeczytałem i miałem jakby porównanie, czy twórcy coś może złagodzili, czy może nie. Okazało się, że adaptacja anime jest bardzo wierna nowelce, dlatego mam nadzieję, że z drugim sezonem będzie podobnie. Bo to jest White Fox, oni też robili Akame ga Kill, a Akame ga Kill nie było ugrzecznione, dlatego jestem dobrej myśli. Powiem tak, kiedy włączycie pierwszy odcinek drugiego sezonu, kiedy ta chwila nastąpi, póki co jeszcze nie wiadomo, kiedy ten drugi sezon będzie, ale kiedy włączycie odcinek, to powiecie: wow, było na co czekać. Tak sobie czytam 9. tom, czytam, jestem na stronie 183, wiem, że teraz będzie to, czego w anime już nie było. Jestem ciekawy, co tam się dalej wydarzy, bo jak powiedziałem, pierwszy sezon bardzo mi się podobał i chciałbym poznać dalszą część tej historii. I myślę sobie, pewnie się zrobi trochę lżej, trochę spokojniej, bo Subaru sporo przeszedł i należy mu się chwila odpoczynku. A tu chwilę później dostaję takim motywem, takim plot twistem w głowę, że aż nie mogę uwierzyć, że twórcy przerwali w takiej chwili. Nowe wątki, nowe plot twisty, nowe postacie. No i dodam też to, że tom 10 rozpoczyna nowy, ciekawy, ale też i długi wątek, który wyjaśnia, co się stało z Rozwalem. Ponieważ nie był on obecny przy walce z wielorybem, wiele osób myślało, w tym także i ja, czy też zastanawiało się, co się z nim stało, czemu nie mógł być obecny. A tutaj wszystko ładnie się wyjaśnia i tak jak powiedziałem, ten wątek jest długi, bo trwa jeszcze przez tom 11, na pewno tom 12, nie wiem, czy nie kończy się w tomie 13. Zobaczę. Ale właśnie mimo, że jest długi, to jest bardzo ciekawy, sporo się wyjaśnia, ale też sporo pytań dochodzi.
Dlatego jest bardzo intrygująco, bardzo ciekawie i w tomie 11, w tym wątku, Subaru przeżywa najbardziej przegiętą śmierć jak do tej pory. I jeśli myśleliście, że Subaru sporo wycierpiał do tej pory, to myślę, że czeka was spore zaskoczenie. Znaczy, może teraz już mniejsze, bo wam o tym powiedziałem, ale zobaczycie, na czym to dokładnie polega. Moim zdaniem granica została przesunięta i teraz ciężko będzie jej sprostać. Poza tym dostaliśmy PV-kę. PV-kę, która pokazuje Subaru, który idzie po polanie i wokół niego są ciała wszystkich osób, które zna. Myślę, że jest to znaczenie symboliczne, aniżeli masakra spowodowana przez tę osobę, z którą Subaru idzie się spotkać, bo wiem, kim jest ta osoba, tak się składa. Jak tylko zobaczyłem tę PV-kę, to już się domyśliłem, o co chodzi, ale zdziwiły mnie te ciała, ponieważ w nowelce póki co nie było takiego motywu, może się to wydarzy w kolejnych tomach. Mam nadzieję, że broń Boże twórcy nie będą niczego od siebie dodawać. Jak powiedziałem, pierwszy sezon był bardzo wierny nowelce, dlatego mam nadzieję, że tak samo będzie z drugim. No, tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o Subaru, to myślę, że sporo osób, które na niego narzekało, ale mimo wszystko dobrze im się tę serię oglądało, to będzie oglądać się jeszcze lepiej, ponieważ Subaru zmienia się na lepsze. I tak to właśnie wygląda. Krótko mówiąc, jest na co czekać. Ja bardzo czekam na drugi sezon, ponieważ przy pierwszym, tak jak powiedziałem, bawiłem się bardzo dobrze. No i tyle. Dajcie znać, czy wy również, tak samo jak i ja, równie mocno czekacie na drugi sezon. Czy dobrze wam się oglądało pierwszy, czy może niekoniecznie? Czego być może oczekujecie od drugiego sezonu? Co byście chcieli zobaczyć? Co was najbardziej interesuje? Jaki motyw jest dla was najbardziej zagadkowy i chcielibyście, aby się wyjaśnił? No dobrze. Także ja się z wami żegnam, dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.